Biorę empatię i alert, będę widzieć mordercę i survivorów, prawda?
Ona.
I będę sto procent wiedzieć, gdzie nie iść.
O, wezmę sobie biusta.
Weź se, tylko pamiętaj, żebyś chodziła przez całe swoje życie. Ej!
Jasne, może... Co?
Czekaj, na razie będę miała takie sobie, bo się coś przypomniało. Um, nie wiem, czy będzie albo długie, albo krótkie, zależy, wolę nie dawać ready.
Ok. No spoko.
Więc jak coś, to zaraz wracam.
Leć. No. Ona pewnie dalej nagrywa, w sensie jakby po co miałaby wyłączać, więc witam <coughs> was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zostałam sama. <laughs> Um, jestem, jestem Meg. Znaczy, tak nie mówią sportowcy. Sportowcy mówią... Co to za gówno? Sportowcy mówią, jestem Meg! Bo to jest takie szybkie, a sportowcy są szybcy. Um, tak. Tak. Dokładnie. A mam trzydziesty pierwszy poziom. Um, um, tak. I mam klucz czerwony, chociaż to wygląda jak różowy, ale nieważne. Z kogo to obchodzi. Mm, już mam trzydziesty drugi. Co nie? O, um, wezmę sobie to, bo mogę. To, ale zajebiste, ale to robię. O, woreczek moczowy wezmę. O, e, borrow time, masakra. I szpital mogę się tam leczyć na debilizm. Nie mylić z darwinizm. E, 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 e. Hmm. Gówno jest, nie? Hmm. Ej, też mam alert. Hmm. Sprint cyc.
Hmm. Rozdam punkty na Jake. To brzmi jak, jak Jake. Jestem Jake! Jestem, jestem poważny Jake. To jest moja kobieta. Ma na imię Schleryl i jest kobietą. Jestem Jake. Jestem odważny, jestem kolm dusza.
Jestem jednak. Ech. O, ty też jesteś, bo się zmieniłaś. Ach, Mejdu, widziałam. Jestem już słyszeć.
Hej, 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 co tam?
Hej, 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 nic już jest.
Wow, wow.
A nic nie znaczy. Uuu. Uuu.
Yy, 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 yy.
<laughs> O, masz brązową!
Taka. Cześć.
Cześć.
No mam. Ej, no mam!
Jesteśmy prawie psiapsi.
Jak to? Aha.
No, bo ja mam trzecią.
Aha. Spoko. Nie no, wybaczam ci.
Uuu.
Jaka świąteczna jest.
No.
O Boże, ta Meg wyglądała, w sensie wygląda prawie jak ja wcześniej wyglądałam.
<laughs> No.
Tak. Jezus.
Cześć.
Ale ja myślałam, że to jest...
Fungus, pungus.
Powiedz coś po fungusowemu, fungus.
Nie wiem jak się, nie wiem, jakie dźwięki wydają grzyby, nie wiem, nie wiem.
Ja myślałam, jakie dźwięki wydają grzyby, czekaj.
O, takie?
No jakoś tak to brzmiało.
To jest w agonii.
<laughs> To nie jest... <coughs> Bo był taki filmik, gościu podpiął takie śmieszne coś do grzyba i to tak grało, robi takie pep, pep. Potem coś poklikał i one tak fajnie śpiewały i, i to właśnie ci próbowałam to zrobić.
To chyba jest ból, nie śpiew.
To był śpiew jeszcze raz.
Nie, nie, nie musisz. Nie musisz.
Już przestałam.
Nie musisz, no, nie, proszę, przestań, nie chcę. Nie, dziękuję. Przestań!
Masakra. Przestań! Ty chciałeś to zrobić, ja to wiem.
Nie chciałam to, to tego zrobić.
Mm.
Jezus!
Co, widziałaś mnie?
Nie, <laughs> właśnie widziałam Meg, ale ona była tak przerażająco blisko.
A. Nie podoba ci się coś?
Jezus, myślałam, że mam sprint boost i go zużyłam, nie?
No właśnie wiem.
Ale nie mam.
To jest, to jest, to jest...
Nie.
Zaraz się zabiję.
On ma jakieś...
On ma siebie.
On ma jakieś śmieszne...
Niszczy ściany.
On ma jakieś śmieszne rzeczy na totemy.
Ktogoś rob... Ktogoś. Co?
On ma jakieś rzeczy na totemy?
Nie wiem. Co powiedzieć?
Zrobiłam je. Nie wiem, bo ty często grasz. O, w dupę!
A Thrill of the Hunt?
O, w dupę, jestem, jestem...
Że wolniej robi?
Nie wiem.
W dupę.
Ja zostałam obsrana.
To wow, najgorzej. Przez kogo?
Przez hipster.
Huntress Lullaby ma Hex.
Ej, ja nie mogę tam iść, jestem nasrana.
Się? Jesteś nasrana. Idziesz po fe, po mek?
Tak.
Okej, bo robimy generator. On tu jest.
Mogę cię uleczyć! Pajacu. Lecz, jak na dupie ci. Oj, sorry, uderzyłam cię.
Sram w banie.
<laughs>
Poszedł sobie, okej. Idzie chyba do was. Słyszę trochę tę gównianą muzykę chyba. Ja się już przewiduje, nie wiem. Nie, to nie jest przewidy.
Boom.
Sram!
Czemu?
Bo on tu jest!
A.
Ale wrzucę nożami mnie ani raz nie walnął.
Nie umiem.
<laughs> Ani razu mnie nie uderzył teraz. <laughs> Z czego się śmiejesz?
Ale żeś mnie wystraszyła! Co mówiłaś? Zaraz zejdę! No masakra. Muszę albo cię rozłączyć, albo wejść do szafki.
Okej, mnie goni. <laughs>
Najwyżej umrę. Teraz wrócę. Może być to dłuższe ze dół.
Okej.
O nie. Przestaniesz mnie wreszcie gonić, pacanie. Chodź tu.
Boże, chciałam obrócić twoją kamerą.
No nie ma, patrz na to. Chodź. O, tu idzie.
Jezu, że ja się śmieję.
Ale pajac.
Widzicie, jak on mierzył tam?
Widziałam, jak poszedł.
Ale głupio wygląda. Ale zawsze ten. Się zesra, jak z was, to tak takie na skończenie.
No ja też byłam obsrana.
Jakby tu przyszła Feng, to ją uleczę. Gdybyśmy po nią przyszły.
Ona może ma zrobić ranę?
Chodź.
Mi się wydaje, że ona ma uciec ranna. Albo coś takiego.
Nie chcesz po nią iść? <laughs> Jezus, jaki dom. <laughs> No już nie zdążymy po nią pójść. A Meg była spoko, leczyła mnie tylko ona w sumie. Nie zdążymy. Meg! Nie zdążymy po nią. Idę. Jak będziesz go teabagować, to powiedz, że ty byłaś dwa razy na haku, a ja zero. I uciekłam od niego. Zawsze.
Tak ona to robi. O, jednak nie zrobiła L.
Jak nie jest tam jak na konsoli, to ją przepraszam. Ona chyba, że się na mnie wkurzy, bo a, nikt nic nie robił. Ty uciekłaś, bo ja uciekłam.
Tak, bo jesteśmy jednością.
Dokładnie tak.
O, patrz, mam list do twojej szkoły.
O, no nie dawaj go, bo cię zabiję.
A myślałam, że chcesz.
Nie lubię grać na tej mapie. Jake.
Okej.
Jake.
Czemu, czemu ci się głos zmienił?
Nie lubię. Nieprawda.
Hejka, nie naklejka. Cheryl, kobieto, samico moja. Cheryl.
Co? Co?
Cheryl!
Co?
Podobno widziałaś się wczoraj ze Steve'em.
Nic nie pamiętam. Wyjdźmy może.
Czekaj, bo mnie ładuje.
Dobra.
To nie są rude, okej?
Okej, ale mają rude czapki. Czerwone, ale to rudy. Wezmę sobie tą koszulkę.
To wiesz, morderca.
A morderca wyszedł!
Czekają na nich dwa Dwighty i sprestiżowane dwie osoby.
Ja jestem raz sprestiżowana, ty trzy.
No bo może chcesz, nie wiem, nie pokazać im, że jesteś cała.
Mhm.
I tylko taki wziąłeś, że a, no, dopiero co prestiżuję Jake'a.
Tak naprawdę dupę też mam sprestiżowaną.
Już masz wszystko sprestiżowane, nawet, nie wiem, mocz.
<laughs> Po pierwsze, czemu to powiedziałeś, po drugie, czemu mnie to rozbawiło?
<laughs> No teraz już jest trochę późno, to można rozmawiać o głębokich e, tematach.
Tak, masz rację, jest...
Mori!
Co?
Survivor się shotguna! Szybko wróć do szafki.
Tylko to ja, bo ja jestem polowaczem na dziki. Mm.
<laughs>
Tak cię ustrzeliłem, kobieto. No.
Weź, bo zaraz ci zatkam nożem w serduszku, <laughs> bo to chyba romantycznie.
<laughs>
Nagle powiedział, że to jest sweet. Nie wiem, co to znaczy.
O mój Boże. Aby to nie był dom matki, której, nie wiem, nie chciałam powiedzieć nic, nie wiem.
No. Słodkiego.
Ej! Skąd wiesz?
Słyszę, jak robisz... A nie, jak robisz...
Oj, no stary.
<laughs> O! Dwight! A, myślałam, że to Jake. Masakra.
Jestem obok Dwighta. Hej, Dwight. Dziękuję.
To co?
Co?
A, X D. Strasznie.
Może ten Dwight stwierdza, że jestem mężczyzną. Mój totem.
Mój totem ja robię. Macha Thrill of the Hunt. Nie wiem, czy chcesz to robić.
Uff.
Nie rób mi tego.
To jest to?
Słyszę zwykłą muzykę.
A to nie był heks.
Słyszę muzykę. Zwykłą. To jest... To jest traper chyba, bo słyszałam, jak oddycha.
Wiesz, wiele.
Tak, to on, bo taki ma machnięcie bronią. To traper.
Jak ty do...
No bo wrych ma...
<laughs>
To uważaj na nogi. Poszukam tego heksa. O, skrzynka! Muszę zrobić skrzynkę. Też tak myślę.
Ej, czemu odbiło mi się...
Dwa Dwighty są ze sobą. Nie wiem. Ktoś robi generator.
To możliwe, że...
Ty! O! Z toolboxu.
Hej.
Chcesz toolboxa?
Zależy.
Bo mam połowę. Nie masz, dobra, już nie używam tego. Byś miała połowę.
Hej. Ej, mam posranie.
Wiem, ty też jesteś.
Chodź tu! Co to? Mam toolboxa dla ciebie.
O w dupę.
Puść to.
Ale on... Ja ci ciebie zobaczę.
<laughs> W dupę! Ale w dupę, co nie znowu?
Wzięłam sobie.
Okej, dzięki. Czuję teraz spokój ducha, że to sobie wzięłaś. On mnie goni, co nie? Coś z ciebie zapowiedz.
Idę po Dwighta, bo nikt po niego nie idzie.
Okej. Miłego.
Jego kolega to
O, w dupę! O! Nie lubię tego momentu, jak przeskoczysz okno, on cię zdąży uderzyć. Dwight jest w drugiej fazie, czemu?
Bo ten jego kolega po niego nie szedł, chodź, wyleczę cię.
Stawia przy mnie pułapkę. Przy, w domu, w domu, przy wejściu.
Chodź tu, nawet się nie patrzysz za siebie, pajacu. Dobra, zlewam go.
Dwight, nie rób tego! Wiedziałam, żeby z nimi nie być w meklu. Chodź tu, go podnosi.
Przynajmniej będzie tak.
Chodź tu.
O, w dupę. Ja się podłożę.
Nie ma... Ja się zrób to może. Leczę Dwighta.
Lecz, lecz. O, w dupę.
Patrzy się prosto na nas, ale nic z tym nie robi. Chyba zaraz coś z tym zrobi. Dobra, idę po ciebie.
Chodź.
Myślałam, że to pułapka, to ty. Chodź. I pójdziemy gdzieś, gdzie jest pewnie paleta. Dupa nie, o tu jest. Ale jest chyba za nią. Albo nie!
O, o.
Jeden Dwight, a drugi leży.
Śmiesznie.
Wiem.
Ale to nie jest takie...
O Jezus Maria. Leczę cię, mamy wejść. Wiesz tego?
Mhm.
Okej, ja coś może zrobię. No ciebie. Ale go jebłaś.
Widziałaś to?
No.
Ten mężczyzn.
To, tam jest Dwight w szafce gdzieś, gdzie ty byłaś.
W dupie! Znaczy, sorry, ale...
Spoko.
Jestem Azjatą, puść mnie rasistą.
Lecimy. Lecimy.
Arr, to tygrys. Azjatycki.
On jest daleko, chyba goni Dwighta. Chyba nie zrobi generatora.
O niego.
Zostawia tu gdzieś pułapkę?
Nie, chyba.
Chyba. I will make it, Dwight!
Nie, proszę.
Proszę.
Płaczę.
Miłość, ale... O kurwa.
Bye. Easy. No i wiedziałam, że oni umrą pierwsi. Jestem drzewem. Dupę, sorry! A ty tam zesrałaś się na to i on tego nie dotknie teraz, ale fajnie.
Tak,
Tu nie ma niczego. Tu dupy nie ma.
A teraz mogłabym to robić, ale nie mogę.
Ha!
Pomocy.
Mam dupę. <laughs> Ale mam downa. Wracam się tam.
Słyszę.
Wiem. Sram. Pomocy!
Jezus!
Chodź tu, chodź tu! Chodź do... Chodź, tu jest paleta! O, tu jest heks, chcesz go zrobić?
Zaraz.
O, dupę! Masakra! Lupuję go!
A to źle, dobra, ja już mam go.
O nie!
O nie!
Widziałem, przeskakujesz! On tu jest! On tu... Puścił mnie! Idzie po ciebie! On po ciebie idzie, uważaj, uciekaj stąd! Uciekaj! Uciekaj!
Nie!
Wpadł w swoją pułapkę! Zesram się ze śmiechu zaraz. Jestem prawie na tyknięcie i on ode mnie odszedł.
O mój Boże!
On cię goni nadal, bo go nie słyszę.
Nie!
Wow! Może z nim pogadam. Gram czasami Meg.
Tak.
Zjem se jedzonko.
Aha, bo to... Ja wiem, że on mnie zabił.
Miam, miam, miam. Miam, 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 miam. Miam, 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 miam.
On mnie zabił.
Miam, miam, miam. Miam, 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 miam. On mnie nie widzi! On mnie nie widzi! Chyba. Miam, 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 miam. Miam, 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 miam.
Dlaczego tak mówisz?
Miam, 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 miam. Miam, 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 miam.
Co się dzieje?
On mnie nie widzi chyba. A rozkłada pułapki? Na pewno mnie widzi.
Co on robi?
Chodź zjeść coś. Chyba szuka klapy.
Zostaw go, Cheryl, on nie lubi
Ale ja chcę iść na stół! Chcę spaść tam. Czekaj. Daj mi spaść bliska. Patrz, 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 patrz. <laughs> Co on robi? No. <laughs>
Co się dzieje?
Jeszcze nie wiem, co się dzieje. O teraz! <laughs> On chce, żebym nie uciekła za wszelką cenę. Co on robi? Mi się daje! No chyba, że chce mnie zabić. On chyba chce farmić.
Ale patrz, jak się stosują do zasad.
No co? <laughs> On chce, żebym uciekała?
Ciężko to zrozumieć.
Co jest? A on przy... Okej.
Matrix.
Wow, on jest magiczny. On ma haki! Okej.
Taki.
Nie. Okej. Okej, rozumiem twój przekaz! Chyba. A to nie wiem, mam się wygrywać? Dobra, nie. Chyba chcę im pokazać, że mam się zamknąć ryj i nie mieć padaczki. <laughs>
Wszystko możliwe.
Mam się zamknąć ryj.
<laughs>
Może chcę potrenować. Widzę.
No, dla Meguminy.
No.
Bo Meg jest większy od niego.
Czas styka. Traper. <laughs> Co ty chcesz? Nie, myślałam, że chcesz, żebym pracowała. Uff.
<laughs>
Okej.
Eks.
Okay. <gasps> Jest, czy on zamknie to się nie... Nie. Szczęśliwy taniec ledwo żyjącego.
Leżysz, jesteś w klapie, w sensie wchodzisz do niej, to tak wpełzasz dziko jak wewąż.
No. Kiedyś to wskakiwałam, nagle wstawałaś i wskakiwałaś.
Tak.
Gigi, może jest tam nadal w moim sercu, może to będzie.
Ja tam chcę napisać G G, bo, bo, bo nie wiem. Mówię.
On ma, o wow, jest taki ten dodatek, że traper nie może się złapać w swoje pułapki. Wow.
Dlatego jest magiczny. Dobra, chodźmy.
No, magiczny. Myślałam, że on ma haki, <laughs> a to jest taki dodatek.
No, on miał haki.